Dzień dobry. Wybrałam dzisiaj historyczny reportaż o pięknych czempionach Elizabeth Letts. Bo konie, odkąd pamiętam, zawsze mnie fascynowały. Ich uroda, gracja, jednym słowem piękno doskonałe, które było jednocześnie inspiracją dla rzeszy artystów. Utrwalone, niezapomniane wizerunki tych niezwykłych zwierząt w opowiadaniach, powieściach i naturalnie poezji cudownie tłumaczą ich wyjątkowość. A malarskie portrety koni pędzla Chełmońskiego, Fałata czy klanu znakomitych Kossaków zachwycają całe pokolenia. I to nie tylko Polaków. Koń doskonały Elizabeth Letts, czytany dzisiaj, bo premiera wydawnicza miała miejsce w dwa tysiące szesnastym roku w Stanach Zjednoczonych, nabiera dodatkowej wartości wobec obecnych problemów najsłynniejszej stadniny Arabów w Janowie Podlaskim. Hodowla ta przez dziesięciolecia była polską perełką. Chwalono się nią na całym świecie. Konie z Janowa wygrywały najważniejsze światowe pokazy. Były sprzedawane na aukcjach za dziesiątki czy setki tysięcy euro, a bywało nawet za, za miliony. Dzisiaj, co bardzo smutne, Janów Podlaski przeżywa swój kolejny zakręt w historii. Seria reportażowa Mundus od wydawnictwa Jagiellońskiego dotąd kojarzyła mi się z książkami o kulturze różnych krajów i o podróżach. A tymczasem okazuje się, że nie unikają również książek historycznych. Skoro jednak można znaleźć tam niejedną ciekawą historię, może nie powinniśmy się dziwić. W przypadku książki Elizabeth Letts mamy do czynienia zresztą nie tylko z historią, zbiorem nazwisk, wydarzeń i cytatów. Nie tylko ludzie są tu na pierwszym miejscu, ale właśnie tytułowe konie. Miłość do nich i chęć ratowania ich za wszelką cenę. Od wieków ludzie kochają te zwierzęta, a wielu z nich za swój punkt honoru postawiło sobie dbanie o doskonałość ich różnych cech, wybierając do reprodukcji najpiękniejsze egzemplarze. Ta książka jest właśnie o nich. O tych, którzy z miłości do koni potrafili poświęcić, zaryzykować bardzo wiele. Zapomnieć na chwilę o tym, kto nosi mundury i po której stronie frontu walczy. To hołd dla nich wszystkich oraz historia koni, które ratowali w trakcie drugiej wojny światowej. Zwykle, gdy myślimy o wojnie, mamy w głowie ofiary ludzkie, zarówno te na froncie, jak i cywilne. Straty materialne są natomiast oczywistym faktem. Kradzież wszystkiego, co cenne, wywożenie, wywożenie tego do siebie to jedno z pierwszych działań podejmowanych przez najeźdźcę.
Dzieła i dobra sztuki łatwiej nam oszacować, policzyć, ale czyż hodowle pięknych koni, które wygrywają zawody, którymi zachwyca się świat, nie należą również do cennego majątku, który warto przejąć? Okazuje się, że właśnie tak było. Niemcy dobrze przygotowali się do tego, co przejąć i gdzie się pojawić. Na ich celowniku szybko znalazły się słynne stadniny Arabów, czyli Lipicjanów, oraz niesamowita szkoła jazdy w Wiedniu. Uprawiana w wiedeńskiej szkole sztuka, zwana jazdą klasyczną, rozwinęła się już w starożytności pod wpływem Ksenofonta, ucznia Sokratesa i wielkiego znawcy wojskowości oraz jeździectwa. Ksenofont zdecydowanie przeciwstawiał się wszelkiego rodzaju przemocy wobec koni. Ogiery w hiszpańskiej szkole jazdy, bo nie szkoli się tam klaczy, rozpoczynają treningi dopiero w wieku trzech i pół roku, a potem stopniowo przechodzą kolejne etapy programu, który wymaga lat pracy, by w pełni go opanować. Najbardziej uzdolnione gwiazdy pokazu wybiera się do nauki niezwykle trudnych figur, polegających na ewolucjach w powietrzu. Do opanowania tych skomplikowanych umiejętności, których pierwotnym celem było osiągnięcie przewagi na polu bitwy, potrzeba wyjątkowej siły, zaufania do jeźdźca i chęci współpracy. Teraz Niemcy chcieli decydować o losach tych koni, przewożąc je tam, gdzie chcieli i wprowadzając własne teorie na temat czystości rasowej do hodowli. Bo koń doskonały miał być koniem niemieckim, a osiągnięcia innych krajów wymazane z kronik. Im bliżej było końca wojny, tym jednak mniej myślano o losie tych zwierząt. I gdyby nie poświęcenie ich opiekunów, pewnie by o nich zapomniano. Oni jednak do końca pragnęli być ze swoimi podopiecznymi, nawet ryzykując własne życie. Wszystkie te historie, losy przedwojenne poszczególnych wyjątkowych koni, biografie ich dobroczyńców stanowią tu spory materiał archiwalny, ale są jedynie przedsmakiem chyba najbardziej sensacyjnej opowieści o tym, jak to cudem Amerykanie przejęli całe stada Lipicjanów i Arabów tuż pod nosem Armii Czerwonej. Niemcy byli całkowicie świadomi, że ich podopieczni nie będą raczej bezpieczni po nadejściu Rosjan. Postanowili więc skontaktować się nielegalnie ze stojącymi niedaleko wojskami amerykańskimi, a ci, mimo iż nie wolno im było przekraczać ustalonej linii demarkacyjnej, zdecydowali o zrobieniu wypadu na stronę radziecką i zaopiekowaniu się pięknymi końmi. Ta szczegółowo opisana akcja, wariacki pomysł grupki ludzi, którzy nie chcieli pozostać obojętni na los zwierząt, stanowi główne danie w książce Elizabeth Letts.
Historia koniarzy, do których należał nawet generał Patton, i to właśnie on wydał nieformalną zgodę na tę rozróbę, łączy się z historią słynnych polskich ogierów Witezia, Witraża i Wielkiego Szlema. W każdym koniu arabskim, jaki jest w tej chwili wyhodowany w naszym kraju, płynie krew Witraża i Wielkiego Szlema. Oba Arat- Araby uratował jeden człowiek, a potem potrzeba było lat pracy, by polskie stadniny zaczęły liczyć się na świecie. Niestety duma Janowa Podlaskiego, najwartościowszy ze wszystkich młodych ogierów, nazywany polskim księciem, Witeź, nigdy do Polski nie wrócił. Koń doskonały cieszy polskich czytelników, bo ma dość mocne akcenty polskie. Wszak hodowla naszych Arabów była słynna na świecie już przed wojną. Szkoda jedynie, że to dla nas historia dość gorzka. Piękne konie przejęte przez hitlerowców w stadninie w Janowie, choć przeżyły zawieruchę wojenną, to potem do Polski już nie wróciły. Ten akcent dla nas może być bolesny, ale tak to już potoczyły się losy naszego kraju. Autorka nie ukrywa, że po latach patrzy się na te wydarzenia zupełnie inaczej niż po wojnie i teraz widzi tę głęboką niesprawiedliwość, jaka za tym stała. Czytając ten historyczny reportaż, wyraźnie, wyraźnie czuje się, że autorka kocha konie. Sposób, w jaki o nich pisze, słowa, jakimi opisuje ich występy, wygląd, umiejętności, są po prostu piękne i pełne emocji. Najbardziej fascynujące jednak dla mnie było to, że opisywana przez nią historia, choć może wydawać nam się mało znacząca, to w Stanach Zjednoczonych, Austrii czy Czechach wciąż jest jakoś pamiętana, a jej bohaterowie byli odznaczani za nią orderami. I to jest piękne, że bohaterem można zostać na tak wiele różnych sposobów. Czasem prawie bez jednego wystrzału i bez ofiar.